Są na antenie na żywo. Niestety zdarzają się pomyłki czasami. Dlatego dobrze ci radzę, zapisz sobie te numery i dzwoń do mnie już teraz. Już teraz możesz trafić na otwartą linię. Mówię cztery. Cztery i za chwilę program się kończy. Kilka sekund do końca. Uwaga, mówię trzy. Wielkimi krokami zbliżamy się do końca. Nie warto tracić czasu. Czas w tym programie to pieniądz. I dzisiaj bardzo duży pieniądz, bo dwa, trzy lub cztery tysiące złotych może trafić do ciebie. Jaka to będzie odpowiedź? Ale teraz twój ruch. Ja tutaj przyszłam, pokazałam ci zagadkę i dałam ci pieniądze. Musisz się tylko do mnie po nie zgłosić. Mówię dwa. Jaki to będzie obrazek? Dwa. Czas się kończy. Masz różnicę zapisane? No to naprawdę nie ma na co czekać. Już teraz do mnie dzwoń. siedemset cztery trzysta siedem dwieście dwadzieścia dwa z telefonów komórkowych gwiazdka siedemdziesiąt trzy dwa dwa zero. Nie warto czekać. Nie zapomnij o gwiazdce, bo ona jest bardzo ważna. Bez gwiazdki się do mnie nie dodzwonisz. Dobrze, czekam już chwilę, nie ma odpowiedzi, a to może świadczyć o tym, że no jest kłopot ze znalezieniem tych obrazków. To może zróbmy tak. Dobrze, od tej chwili za podanie jednego obrazka różniącego się od pozostałych płacę dwa tysiące złotych. Za dwa obrazki trzy tysiące. A za trzy obrazki, uwaga, aż cztery tysiące złotych. Cztery tysiące złotych, tyle możesz teraz wygrać. Cały czas studio cisza. Zastanawiam się, czy nikt nie widzi tych obrazków, czy może czekasz, aż znajdziesz więcej, bo na przykład masz jeden, ale myślisz sobie, kurczę, poszukam więcej, to więcej wygram. Nie wiem, czy warto ryzykować. Nawet już z jednym obrazkiem możesz do mnie zadzwonić i wygrasz dwa tysiące złotych. To naprawdę bardzo dużo. To już jest dużo. Już mnie taka nagroda by satysfakcjonowała. Rozwiązanie. osiemnaście lat i wygrywasz. Nawet cztery tysiące. Sam decydujesz. Za jeden obrazek dwa, za dwa trzy. A za trzy cztery tysiące. Ale już teraz w tym momencie. Dobrze, nie, no słuchajcie, robi się niebezpiecznie, bo ja nie zdążę się z tobą pożegnać, nie zdążymy rozwiązać konkursu. Ostatnia szansa. Cały czas na ciebie tutaj czekam. Może jeszcze jedna próba, jeszcze jeden telefon. Ktoś musi zabrać te pieniądze. Mam nadzieję, że będziesz to ty. No i udało się, halo?
Halo?
Witam panią, jakie to obrazki?
Y, trzynaście pięćdziesiąt dziewięć.
Dwa pani znalazła, tak?
Tak?
Brawo, sprawdzamy, czy to są te obrazki, które pani podała. dwanaście i pięćdziesiąt dziewięć, brawo, serdecznie gratuluję.
Trzynaście.
trzynaście, tak, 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 tak.
Tak.
Dobrze, było jeszcze trzydzieści jeden. Droga pani, wygrała pani trzy tysiące złotych.